Na świeżo po beatyfikacji błogosławionej Pauliny Marii Jaricot z Lyonu serdecznie pozdrawiamy i zapraszamy na przepiękne wydarzenie, jakim będzie Kongres i Pielgrzymka Żywego Różańca trzeciego i czwartego czerwca na Jasnej Górze. Niech to będzie nasz wyraz wdzięczności.
Uczestnicząc w dzisiejszej beatyfikacji, mogliśmy po raz kolejny, może dopiero po raz pierwszy sobie uświadomić, że Pan Bóg działa w sposób niezwykły. Wybrał bardzo młodą osobę, można powiedzieć kruchą, słabą, a dzieło, które przez nią dokonał, jest fascynujące. Dzisiaj obejmuje naprawdę cały świat, cały misyjny świat. Niech więc dziękczynienie, które będziemy przeżywać na Jasnej Górze, na które serdecznie Was zapraszamy, będzie ponowną okazją do tego, aby tej osobie i jej dziełu, a właściwie dziełu Pana Boga przez nią dokonanemu, jeszcze raz się przyjrzeć.